Dobre. A my...
Pod heavenem.
O kurwa! Kurwa!
Rampę dwóch skróciło.
Dobra, pokażę wam magik, kurwa, taki petarda. Po flashu mnie dojechali na rampie.
Drugie.
Nie wiem jak się spojrzeć, nie? Bartek?
Kurwa! No Mateusz, no mam typa tam, kurwa mać!
Ja idę na banan, czuję.
Flesza chcesz?
Pizdę chcę.
Bana, za chwilę flesza, chcecie?
Kurwa mać, no. Muszę grać, kurwa.
Wiesz to, kurwa. Debilu. No chodź to. Kurwa, jakie te... Jo.
Case Drop E U. Sprawdź nowy event miłosny. Odbieraj dzienny bonus. Otwieraj skrzynki w najlepszych cenach. Zgarniaj super skiny i je ulepszaj. Pula nagród to ponad trzydzieści tysięcy złotych. Kliknij link w opisie i zgarniaj nagrody na Case Drop E U.
Mateusz, Mateusz, ja się leczę. Za nami yy, kład.
O kurwa! Ty kurwo!
Leży.
Ała! Kurwa, co zrobiłeś?
Ja to specjalnie zrobiłem.
Szybo.
Widziałem, że skróciła, nie chciałem powiedzieć im. Chciałem dla siebie tego fraga.
Proszę,
Fragi! Fragi! Zabić, zabić!
Ciekawe, co Pago teraz robi? Wali se koniucha pewnie w łóżku, a co? Co ma robić, no? Chłop odpoczywa, no. Sobota, niedziela se wolne robi, a wy męczycie go.
Ja nie mam nikogo.
Kiedy, czemu Pago się nie odpalił?
całą.
Ciekawe co...
Pewor? Masz kamerę w sypialni mojej?
Weź się, weź się, standard.
Side. Standard.
To nie jest hit?
Minimalnie chyba obok.
Biegnę do rampy.
Top. Łapiesz pierwszy kontakt, ja go zabiję.
tak, Tak, daję, daję, daję.
Kurwa! No ale kurwa!
Cicho, cicho, cicho.
Pokażę jak się misję Martyna robił kiedyś, to zawsze działało, zawsze zabijałem. Zobaczymy, czy teraz się uda.
Patrz, może być.
Masz dać.
To już nie te czasy. O.
Pago, dasz rambusta na mizie?
Dam, dam.
Pow, pow, pow. Pow, pow, pow.
A gdzie to mam ci dać to?
Dobra, Gigolo z Warszawy poleciał.
Tak. Tak, tak szybko. Tu, stąd, ja się rozbiegam.
Już jest. Pow, pow,
No wiem, że jestem niski, ale aż tak?
Kałachy grają. Co mam robić? Gdzie mam iść?
Jo. Dobra.
Rampa i drugi.
Przeżyj, Sany.
Dobra. Stoję w oknie.
Min przeszedł ci kurwa chłop.
Jak?
No.
Wchodzę B, fleszuj. Daj flesza.
Czekaj, czekaj. Magika dam.
No. Rzucaj!
Poszedł.
Kurwa.
No kurwa, no ale... Czemu razem nie wejdziemy?
Nie wiem, no.
No pośpieszmy się stąd.
Sorry, zjebałem.
Mogliśmy poczekać z tym flashem dla lepszego. Czy nie mogłem wstawić.
No chujowy dałeś, bo mi oślepiłeś mnie.
Ty przed flashem nie wychyliłeś, ty.
Jeszcze jeden do prawej.
O!
Kurwa, mój kałach.
Chodzę na piątkę.
Ale, okej.
I daję znowu głębo głębokiego do Elki znowu daję, możecie sobie zająć.
Ale szpłot! Dwóch od noga.
Czy mnie opuściłeś?
Tomek wrzuć auto do auta. To? Ammo.
Co?
Jedzie tu.
Dostaję!
Policja!
Dawaj ci!
O kurwa! Kurwa! Wajser, ty dzbanie!
Idiota! Kurwa, nie chce mi się grać.
Tata dół.
Tak, weszli, weszli.
One way.
Oj, oj!
Nice.
Do prawej od no, no.
Jeszcze jeden na do.
Ja smoke.
Chodnik, chodnik.
Nie no, on przy... No tak dobrze grałem ten mecz i trzecia kurwa runda z rzędu. Takie coś się odpierdala tutaj.
No nie, Pago, ale że ty za zero?
No no kurwa, ja nie mam co robić. Nie, nie poniosłem nic.
Thomas Fischer, Hycel. trzy złote. Willkommen, z naszego schroniska uciekła suka owczarka dwieście dwadzieścia trzy, cechuje ją szczekanie bez powodu, czasami próbuje gryźć potencjalne ofiary i sra gdzie popadnie, można zauważyć, że oczy jej spierdalają, numer masz, dzwoń.
<laughs> Dziękuję za trzy złote. Tomku! Willkommen. Z naszego schroniska uciekła suka owczarka dwa dwa trzy. Cechuje ją szczekanie bez powodu, czasami próbuje gryźć potencjalne ofiary i sra gdzie popadnie. Można zauważyć, że oczy jej spierdalają. Numer masz, dzwoń. Tomku, ty coś o tym słyszałeś? To jest Banditos i teraz tak.
Yy, teraz tak, odpalcie kalkulatory i teraz tak, i teraz tak, odpalcie kalkulatory i teraz tak, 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 i teraz tak. I kurwa nie wiem co teraz.
Fascynujący ten dźwięk głowy, nie?
No jest, jest.
Pago, dawaj jeszcze tak kilka Dawaj, kurwa.
Tak jak Digielek w C S-ie, nie? A kurwa, streama jeszcze nie miał.
Streama jeszcze nie miał.
Pago plecy masz.
Łucznicy, kusznicy przyjechali, ty!
Oni ekipę puszczają cię dojeżdżają.
Dogadamy się! Dogadamy się, panowie!
Dobrze go serów nie ma.
Jakaś ekipa puścił cię gość.
No z kuszy do ciebie strzela.
Ale to chodzi, ty.
Bomby, bomby, Tomku! Oj,
Jestem heada!
Ja kliknąłem niechcący ci dałem heada.
Zajebałeś mi heada?
Tak!
Pierdolisz.
Nabieg... Cicho, cicho, biegną po nas.
Patrzę.
Tam pakieta się bawisz?
Podsadzałem się. O ty kurwo, ty.
Błąd na wyjście drabę, uwaga ściana.
Ja łapię.
Ściana, ściana, ściana. O kurwa, no ściana jest. Elektryk. Śpi.